Dzień dobry Państwu. Chcemy dziś odnieść się do propozycji Janusza Piechocińskiego, byłego wicepremiera, polityka związanego przez lata z Polskim Stronnictwem Ludowym, obecnie doradcy w sprawach gospodarczych, do propozycji, która została opublikowana na pierwszych stronach gazet w ostatnich dniach, konkretnie Rzeczpospolitej, aby w Polsce brak, domniemany brak przez kręgi biznesowe rąk do pracy uzupełnić mieszkańcami Uzbekistanu. Uzbekistan powraca już któryś raz z rzędu w polskiej debacie jako kierunek, z którego mielibyśmy ściągać pracowników. Przypomnijmy, że rząd PiSu jakiś czas temu, dobrych kilka lat temu, prowadził rozmowy na szczeblu rządowym z Uzbekistanem. Była wówczas mowa w mediach o organizowaniu jakiegoś porozumienia międzyrządowego, które miałoby ułatwić transfer siły roboczej. W tej chwili mamy otwarte granice już z niektórymi państwami Azji, między innymi z wielonarodową Federacją Rosyjską. Natomiast Uzbekistan to pewna nowość na mapie kierunków migracyjnych do Polski, ponieważ jest to kraj w 96% muzułmański. Jest to kraj porównywalny, jeżeli chodzi o ludność z Polską, ponad 30 milionów. Jest to kraj, w którym radykalny islam był silny, a staje się coraz silniejszy, bowiem trendy z krajów sąsiednich, między innymi od talibów z Afganistanu, emanują na ludność Uzbekistanu. Władze Uzbekistanu również prowadzą politykę umiarkowanie proislamską. Mniejszości religijne, mniejszości narodowe w Uzbekistanie, między innymi Rosjanie, podnosili w ostatnich latach to, iż czują się tam coraz bardziej nieswojo ze względu na wzrost nastrojów islamistycznych. Żebyśmy wiedzieli, co proponuje nam były polityk PSL-u, pan Piechociński, warto odnieść się do danych. Już w tej chwili pracownicy z Uzbekistanu są czwartą największą grupą pracowników z zagranicy w Polsce. To jest mało znany fakt. Po Ukraińcach, mieszkańcach Białorusi, obywatelach Białorusi i obywatelach Indii. Uzbekistan, a więc państwo w 90 kilku procentach muzułmańskie, jest przez rząd PiSu, który chwalił się tym, że zatrzymał relokację uchodźców, między innymi uchodźców muzułmańskich, których obawiali się Polacy, zatrzymał ich relokację do Polski. Już w tej chwili są grupą czwartą największą. W tej chwili mamy 15 tysięcy, zdaniem danych podanych przez Rzeczpospolitą, 15 tysięcy ważnych pozwoleń na pracę mieszkańców Uzbekistanu. To kilka razy więcej niż ta grupa, którą rząd PiSu chwalił się, zatrzymał, a którą chciała przyjąć Platforma Obywatelska. Bo wówczas była mowa o kilku tysiącach. Tu już mamy kilkanaście tysięcy. Ale zdaniem właśnie doradcy gospodarczego Janusza Piechocińskiego to za mało. Chcą więcej, więc kilka danych na temat samego Uzbekistanu.
Zdaniem Banku Światowego ludność 34 miliony, 96% to muzułmanie, ponad 52% popiera wdrażanie prawa szariatu jako części prawa Bożego, które ma po prostu obowiązywać ponad prawem świeckim. To są dane amerykańskiego Instytutu Badawczego PEW Research. Największy zamach w Szwecji, proszę Państwa, w 17 roku dokonany został przez uzbeckiego imigranta, który do Unii Europejskiej wjechał przez Polskę. Wcześniej zatrzymany na granicy turecko-syryjskiej, ochotniczo zgłosił się do państwa islamskiego, deportowany z tamtej granicy do Szwecji. Dalej warto przytoczyć, że w latach 90. w Uzbekistanie działały fundamentalistyczne organizacje, między innymi dość silny był islamski ruch Uzbekistanu, przez amerykański Departament Stanu wpisany na listę organizacji terrorystycznych, źródła utrzymania radykalnych islamistycznych organizacji, między innymi handel narkotykami. Zdaniem polskich naukowców również Uzbekistan jest zagrożeniem. Warto tu przytoczyć raport Centrum Badań nad Bezpieczeństwem z Akademii Sztuki Wojennej. Uzbekistan państwo w budowie. Raport stosunkowo nowy z 20 roku, który wskazuje właśnie, że uzbeccy islamiści chętnie angażowali się właściwie wszędzie tam, gdzie toczyły się konflikty, w które byli zaangażowani muzułmanie. A więc Irak, Afganistan, Syria, wszystkie te państwa, również współpraca z Al-Kaidą jak najbardziej. Bojownicy ruchu uzbeckiego i pochodzenia uzbeckiego walczyli w tych wszystkich państwach. Warto tu również wspomnieć organizację Islamska Unia Dżihadu. To organizacja, która próbowała przeprowadzić zamachy terrorystyczne w 2007 roku w Niemczech, między innymi na bazę natowską w Ramstein. Pytanie, które dzisiaj kierujemy do władz państwa polskiego, bo Janusz Piechociński jako lobbysta imigracji zarobkowej muzułmańskiej z Azji nie jest tutaj partnerem do dyskusji, ale partnerem są władze państwa polskiego. Pytanie, jakie kierujemy, to w jaki sposób państwo polskie jest przygotowane do troski o bezpieczeństwo Polaków i jak wyobraża sobie jakąkolwiek spójność kulturową, czy może używając języka zwolenników wielonarodowej Rzeczpospolitej, jak sobie wyobraża tą wielokulturowość czy multikulturalizm przyszłej Rzeczpospolitej, którą w Polsce chcą budować, właśnie z wzrastającą na razie na czwartej, być może w przyszłości na wyższych pozycjach mniejszością uzbecką w Polsce. Ilu mamy tłumaczy odpowiednich języków, ilu mamy ekspertów, kto właściwie zajmuje się kontrolowaniem tego wszystkiego, jaką mamy gwarancję, że w Polsce również nie będzie się rozwijał radykalny islam w wydaniu szariackim, które popiera, przypomnijmy, ponad 50% muzułmanów w Uzbekistanie, którzy stanowią tam ponad 90%. Jak wyobrażają sobie to władze państwa polskiego, premier Morawiecki, który osobiście odpowiada za otwarcie polskich granic, a Janusz Piechociński postuluje, żeby otworzyć je tak, żeby możliwa była praca na oświadczenia, już więc bez żadnej kontroli. Pomysł absolutnie nieodpowiedzialny. Oddaję głos posłowi Krzysztofowi Tudujowi.
Dziękuję. Szanowni Państwo, wojewodowie już teraz wydają masowo pozytywne decyzje o pobytach. Za czasów rządów PiS takich decyzji zostało wydanych ponad milion. W 2015 roku było tych decyzji wydanych lekko ponad 77 tysięcy, ale w 2021 tych decyzji wydano już niespełna 220 tysięcy. Także widzimy tutaj cały czas trend wzrostowy. Natomiast była mowa o migracji muzułmańskiej. W Polsce każdego roku osiedla się 7 tysięcy muzułmanów. 7 tysięcy, podkreślam. Ponadto według danych Eurostatu rocznie Polska przyjmuje około 600 tysięcy migrantów. I to są dane, które dotyczą okresu oczywiście sprzed inwazji rosyjskiej na Ukrainę. Liczba zezwoleń natomiast na pracę dla cudzoziemców w 2021 roku to było ponad pół miliona, podczas gdy w 2015 65 tysięcy. Także też tutaj widzimy bardzo intensywny trend wzrostowy. No, powstaje pytanie, dokąd to zmierza, kto weźmie za to odpowiedzialność. Także, szanowni państwo, musimy skończyć z tą maszynką do wydawania zezwoleń. Polska potrzebuje odpowiedzialnej polityki migracyjnej. No i też nie popełniajmy błędów Zachodu w tej materii. Dziękuję, oddaję głos posłowi Robertowi Winnickiemu.
Proszę Państwa, przypomnijmy, że Konfederacja już w ubiegłym roku, w listopadzie, zwracała uwagę i jako jedyna była przeciwko otwieraniu Polski na niekontrolowaną imigrację z państw postsowieckich, takich jak na przykład Białoruś i Rosja. Tak, to już w szczycie konfliktu granicznego z Białorusią w zeszłym roku wszystkie pozostałe siły polityczne głosowały w Sejmie za otwieraniem naszych granic na między innymi białoruską i rosyjską imigrację. Przypomnijmy też, że jako Ruch Narodowy zaproponowaliśmy i będziemy walczyć o to, żeby taka ustawa była przyjęta, moratorium na nadawanie obywatelstw, dlatego że mamy zagrożenie w takiej postaci, że nie tylko skład kulturowy, społeczny, narodowościowy naszego państwa będzie się szybko zmieniał na poziomie tych osób, które tutaj przebywają czy pracują, ale zaraz będziemy mieli do czynienia z taką sytuacją, w której będą nadawane obywatelstwa tym setkom tysięcy, milionom ludzi pochodzących z republik postsowieckich, w tym, jak zwracamy uwagę, z republik o przygniatającej większości muzułmańskiej, do czego rząd PiS-u miał nie dopuszczać. Szanowni Państwo, chciałem również przytoczyć Że w tej chwili już tylko jeśli chodzi o imigrantów azjatyckich w Polsce, to pracuje ich ponad 100 tysięcy. Wbrew temu, co obiecywali w 2015 roku, co rząd PiS-u obiecywał, staliśmy się najbardziej proimigranckim krajem Unii Europejskiej. Bijemy pod tym względem rekordy, nawet bijemy największe państwo Unii Europejskiej i najbardziej proimigranckie do tej pory, czyli Niemcy w ostatnich latach. Czym to się skończy? Tym samym, co na Zachodzie. Nie można prowadzić takiej samej polityki, nie spodziewając się tych samych efektów. To się skończy strefami no-go zone, to się skończy gettami, to się skończy wzrostem przestępstw. Mamy plagę gwałtów w Warszawie związaną z imigrantami pracującymi w przewozach i to trzeba mówić. To rząd PiS-u jest odpowiedzialny za to, że dzisiaj w Warszawie mamy plagę gwałtów w przewozach. Ich polityka imigracyjna. I szanowni Państwo, kiedy słyszymy takie pomysły jak Piechocińskiego, jak wicepremiera Piechocińskiego, które mają niestety szansę być zrealizowane przez ten rząd, bo prowadzi on taką politykę, no to mówimy jasno. Imigrację, zwłaszcza z tamtych kierunków, z kierunku państw o większości muzułmańskiej, należy ograniczać, a nie ją zwiększać. To jest nasz postulat i o to będziemy zabiegać. Czy mają Państwo jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.